Jest ósmego marca, Dzień Kobiet. A ja spaceruję tutaj nad Starą Glinianką przy ulicy Skaryszewskiej, tam dalej Skrzydlata przed nami. Patrzę, czy po prostu już niektóre panie z panami nie wyszły do miejsc, gdzie będzie odbywał się, odbywać się będą gody. Chodzi mi tutaj głównie o mm, żaby trawne i żaby moczarowe, które najwcześniej, żaby trawne najwcześniej, później ropuchy, a później żaby moczarowe. W tej kolejności powinny ruszać. A z całej Polski raczej dochodzą informacje, że płazy ruszyły. To jest takie miejsce, gdzie rzeczywiście tutaj do tego stanowiska z tych pól płazy wędrują. <clears throat> No ale jak widzicie, oprócz śmieci na razie żadnego poruszenia nie ma. Tam gdzieś są też zimowiska płazów. Zobaczymy. Zobaczymy, kiedy w tym roku ruszą. Najwcześniej na naszym terenie, ale ta wiosna jest wyjątkowa. Miałem obserwację <coughs> już z dwudziestego piątego lutego, jeszcze w śniegu migrowały żaby trawne, więc niemożliwe, znaczy nie jest możliwe, że e, nie jest niemożliwe, że właśnie teraz też gdzieś ruszą. Na razie tu nic nie widać. Zobaczymy następnym razem. Pojedziemy w inne miejsca i zobaczymy, czy tam po prostu nie ruszyły.